Siemano, witamy was w kolejnym odcinku.
Albo...
Aktualnie jest na naradzie. Dziadzia nam co i jak, co mamy zrobić. Kiwa głową, tak. Teraz nie kiwa. O, teraz kiwa. Ja jadę John Deere'em do fabryki po tkaniny. Filip tutaj coś tam kombinuje na gospodarstwie. Coś nie coś się pozmieniało.
Tak jak mówiłem, przyjechały koparki. Trochę już chłopacy tutaj ułożyli.
Żyli trochę balotów rozwalili.
No to tam.
Pijany był baloty.
Idź, bo cię...
To jeszcze są nie. Ja będę musiał. Chyba żywca będziemy musieli sprzedać. Baraninę. Baranina na kebaba.
Jaki, jakie mięso? Jakie mięso? Mieszane, mieszane? Jadę podstawić chłopakom, żeby kombajn przyjeżdżali. Co?
Teraz powinieneś puścić tego binda od taco.
Trzeba zrobić. Bo nie ma. A jest wgrany? Tu ten build jest wgrany, czy nie? Nie. Był? A co to było?
Nie tutaj wjechałem.
Co on mówi? Co on mówi?
Spoko, ale nikt nie pytał.
To była odpowiedź do twojego kebaba. Mieszany na cienkim.
Ja tu chłopakom postawiłem kombajn, żeby przejrzeli go. Na warsztacie. O, części poszły.
Matko Bosko. Gdzie?
<laughs> Części już zamówili chłopacy.
A zaliczkę dałeś?
Ja, ja. Trzeba tu... Chyba trzeba chłopakom powiedzieć, żeby jakąś wiatkę postawili na te maszynki. Chociaż na ciągniki i kombajny. Nie?
Czy tam będzie można pomyśleć?
To mamy cztery palety tkanin.
A wiesz co? Ja, no, ja sobie chyba kupię tego. Yy, yy, tego. Takie przyciski.
Nie.
Jak to się nazywa? A, Stream Decka. Stream Decka. Pod te bindy. Wiesz? Dlaczego? A to czemu nie można?
O, dobra, teraz wszystko ogarnięte, mikrofon ogarnięty, musimy zobaczyć, gdzie musimy jechać.
No bo
Gdzie my tu jechać? Ceny.
tam za lasem niedaleko, gdzie wesoło.
piętnaście koła, Filip.
Co?
Za tkaniny. sześćdziesiąt tysięcy dostaniemy.
O! Ładna cena. Ładna kaska. I to tak naprawdę mało roboty przy nich jest.
Bardzo mało.
Mm. No. Dobra, maszynki już są poukładane. A właśnie, nowy nabytek przyjechał do nas.
Jaki?
Karzel.
Hm. Przyciągnął, przyciągnął z centralnej łodzi.
Ja z Chin go ten. Ja byłem po Chi- do Chin po niego. Tą kubotką.
Kurde, kółko kupił. Ja nie wiedział, ja nie chciał.
Mają rozmach, skurwysyny.
A nie, czekaj, gdzieś mam tego binda, ja nie chciał, ja nie wiedział. Trzeba wgrać go.
Standardowo rzuca jak na dzikim zachodzie z internetu.
Spoko, ale nikt nie pytał.
A o, o, albo tak o bym powiedział.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
sześćdziesiąt tysięcy Filip.
Jej.
Dobra, wracam na gospę.
Ale krótka lanca, krótka lanca, krótka lanca w tym T S R jest.
Czuć pieniądz, teraz można lekko czas przyspieszyć, może kontrakt też jeden.
Ja już zaraz go ogarnę.
Co zaraz Filip paloty ładował.
No na pewno.
Kombajn na serwisie chłopaków.
<laughs> Nie, wy, nie ten, nie, wy, y, nie, jak to było? To jest przykazanie Boże. Proszę Boga zostawić. Co myślisz, gdzie ciągniki będziemy układać? Odstawiać. Co?
A nie wiem.
Możesz go przyp- przyprowadzić z tego Challengera?
A mogę.
I zaraz go pod myjkę ustawić. A spoko, spoko poustawiane maszyny?
Ale okej, mi się tam podoba.
Mi też. Zaraz go umyj. I odstaw. Koło wałów.
Bus.
Co?
Dawaj mi Smurfa. Ja jadę.
Gdzie jedziesz?
Tak jak miało być zrobione.
Czyli?
Sprzedać kiszonkę. Sobie możesz jeszcze gdzieś stawiać ciągniki.
To go umyj, a ja ci... To go umyj, a ja ci pojadę załadować akurat.
A i ten. Za, jak nie będziesz odstawiał, płacisz mi dychę.
Ja tobie?
Za nie... No za nie... To ja też będę ci płacił. Jak nie będę odstawiał maszyny.
A jak ty wychodzisz z serwera i zostawiasz ciągnik na mapy? No i co teraz? Spoko, nikt nie pytał.
Ja? <laughs> Właśnie.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Proszę załadowana.
Jest tak umyty, że jeszcze tak od nowości się nie.
Mm. Dobra, ja sobie gdzieś... Tylko ile ona ma fe- fermentacji?
U nas sto.
Te belki ile? Belki mają? Jo, kiszonka już jest. Nie, John Deere tutaj, koło wałów poszły. Ciągniki oddzielnie. A, dobra, już się przestawię zaraz.
Ja mam z tym jechać.
Jeszcze będzie kombajn trzeba odstawić.
Jadę do handlarza, tam cena jest.
Wapna nie chcesz kupić?
Ale tutaj też chłopaki będą robić.
Mhm.
Przerabiać coś. Takie wertepy nie mogą być.
Nie, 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 jest to ten. Jeszcze koparki miały przyjechać, ale u nas się nie śpieszy, a mieli inną robotę. I zabrali na chwilę.
A u nas tylko Filip przy.
Znaczy tam na... Jak się, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł coś cieszy.
Dokładnie. Handlarz.
Dobra, John Deere może tu stać sobie. Ale ja myślę, że ciągniki nie muszą tak stać koło siebie.
Cyk, czterdzieści tysięcy.
Jeden tu może... Jeden tu może stać, nie? Jeden tu. Co ty o tym sądzisz? Te ciągniki nie muszą tak stać koło.
Smerf na pewno stoi u dziadka.
No bo on będzie, on pod kocem trzymany jest.
<laughs>
Ile tam już masz minut odcinka?
Na pewno.
Dobra, tu będą stać. Ja po kombajn muszę iść, bo już dostałem telefon, że skończyli. Wiesz?
Jesteśmy tak piękny stuk ułożony. A to po prostu nam jakiś chłop wjechał B M ką. Chyba zima.
No. Zaraz ludzie napiszą, co ty za...
No dobra, dobra.
Co...
Jest tam do chłopaków. Serwis.
Ja już wracam. Szyb... Dobrze chłopaki robią, dobrze.
Dobrze, dobrze. Teraz będziemy musieli myśleć, jakie plany. Czy takie jak mówiłem wcześniej? Mamy
A kombajn...
dziadkiem jeszcze.
Kombajn... Kombajn postawię ten. Przy drodze, żeby się prezentował.
sto tysięcy za kiszonkę. sto tysięcy za tkaniny. Nie jest źle, mi się wydaje.
No nie.
Bardziej, że trawę skosimy raz.
I tak naprawdę... No tak, i tak naprawdę ile ty tej tkaniny sprzedałeś?
Cztery palety.
Ile palek? No właśnie. A jak będziemy mieli więcej wełny? Nie?
Właśnie dlatego musimy to wszyscy... Teraz sorry, ziewałem. Musimy to właśnie przeczytać z dziadkiem, czy zostawiamy owce, czy trochę sprzedajemy. Ja na gospę wjechałem, uważaj.
<laughs> Właśnie. Ja tu palety gdzieś poukładam.
Nie mów, że te baloty są tak daleko.
Żeby nie, żeby nie stały na sklepie.
Tutaj właśnie nasz dziadek ma piwniczkę na wina. Na mocne alkohole.
Wys- wys- na Sylwestra już się na następnego przygotowuję.
Z Duniaka.
<laughs> Wiedziałem, że to powiesz.
Czekaj, kiszonkę mamy całą.
Dobrze, chłop.
osiem balotów zostało. Jadę może jeszcze po tamtego jednego balota, albo ty, albo ty po niego pojedziesz.
A gdzie są? Gdzie on jest? A, tam, na tym.
Mi się podoba, naprawdę.
Dobra, na gospa. Gospa ogarnięta jest. Znaczy, <laughs> gospa. Tego nie można nazwać gospą.
Pseudo
Myjkę jeszcze muszę z... ze środka wziąć. Nie?
Źle, prawie dwieście.
No.
Ja muszę ogarnąć tą kamerę.
Mają rozmach, skurwysyny.
<laughs> Matko Filip.
Daj to, daj na chwilę Nikolanda. Ustawię ten. Tą lawetę sobie ustawię. <laughs> No.
Pełne będzie można paków za jak czy przyjadą robić tutaj.
No. No właśnie. To ja załaduję tą wełnę zaraz.
Dobra, co, my będziemy kończyć.
Nie? Mhm. No tak, no.
Dobra.
Nie ma tu nic.
To co, siemano, widzimy się w następnym odcinku.
Siemanko.